Siemanko, słuchajcie, już jakiś czas temu kupiłem budę do slasha firmy Proline. Jest to buda Volkswagena, Baja Bug, Baja Bug, nie wiem dokładnie, jak to się wymawia. W skrócie Beetle, tylko offroadowy. No i przyszedł czas, żeby ją pomalować. Mam trochę farbek, mam nożyczki, bo będą potrzebne do wycięcia karoserii i mam trochę taśmy takiej maskującej, żeby oddzielić strefy. Mam wstępnie pomysł, jak to pomalować, ale zaraz jak będę oklejał strefy, to będę jeszcze improwizował, który kolor w jaki sposób nałożyć. Zobaczymy jeszcze, jak to ostatecznie będzie wyglądać. No to co, otworzę to teraz. No dobra, słuchajcie, i co mamy w zestawie? W zestawie mamy oczywiście karoserię, nie jest wycięta, więc no będą potrzebne nożyczki. Te zaokrąglone takie do wycinania właśnie Lexanu. Tutaj z frontu jest też spoiler, który trzeba wyciąć i wtedy można go sobie tutaj z tyłu zamocować. Mamy właśnie do tego w zestawie śrubki. Są też naklejki, którymi możemy sobie model upiększyć. No i oczywiście naklejki maskujące na okna. Ja je nakleję, ale okna na 100% będę robił czarne, więc będziemy je później malować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i dobra, i pierwsze co musimy zrobić, to umyć tą budę płynem do mycia naczyń. Ona nie wygląda tutaj zbyt ładnie. Zresztą leżała dosyć długo u mnie też w garażu. I na pewno przydaje się trochę odświeżenie, bo była dziurawa folia, więc mogło trochę kurzu się tam dostać. No to lecimy ją teraz wyszorować. Słuchajcie, karoseria jest już umyta i to jest efekt, do którego dążycie, że jak ona jest dobrze odtłuszczona, o, karoseria jest umyta, odtłuszczona, wytarta dokładnie ręcznikami papierowymi. I możemy teraz się zająć tym, żeby ją jakoś ładnie okleić tutaj do malowania. Muszę wyciąć ten element z frontu, który jest spoilerem, natomiast reszty nie będę wycinał, zostawię tak jak jest, a wytnę dopiero po malowaniu. Nie jest to w sumie wcale takie proste, bo trzeba się trochę nagimnastykować, żeby tutaj też tej właściwej części auta nie obciąć.
Dobra, spoiler odcięty, on też jeszcze wymaga docięcia, ale to dopiero po malowaniu go sobie wytnę. On będzie na jednolity kolor pomalowany, najprawdopodobniej na czarny, ale zobaczę jeszcze, czy nie użyję na przykład takiego różowego. No dobra, i ten front tak wygląda. To zajmę się teraz tym, żeby go jakoś tutaj okleić ciekawie. Może... Dobra, w sumie może najpierw zacznę od okien. Okleję okna. Zastanawiam. Ogólnie przy maskowaniu okien no, należy zwrócić uwagę na to, żeby naprawdę dobrze przylegały na krawędziach te naklejki. Z tego względu, że później farba dostaje się pod nie i zamiast ładnego na przykład czystego okna, czy później nawet jak będzie malowane, no to są dwa kolory, nie? Więc trzeba na to uważać. Ogólnie nie jest to wcale taka prosta czynność, wbrew pozorom, żeby to równo, ładnie z każdej strony przylegało. Trzeba się trochę nagimnastykować. Dobra, słuchajcie, maskowanie okien zakończone. Udało mi się jakoś się przykleić, jestem w miarę zadowolony. To jest trzecia karoseria, którą maluję. Wcześniej malowałem karoserię do Slasha, do TRX-a i teraz też do Slasha tą budę Volkswagena. No i dobra, i teraz zabiorę się za to, żeby tutaj go oznaczyć, wyznaczyć strefy dla kolorów poszczególnych. Silnik, który jest tutaj widoczny, zrobię na taką farbą srebrną chromowaną, więc muszę tutaj dokładnie też cały silnik sobie oznaczyć, całą tą strefę i wtedy przejdę dalej do następnych stref.
They can chase us down, but we will always win. Leading every dance, feeling every touch, and getting high on love. We're invincible. Trust in me. We're invincible. Don't you see? We're invincible. We're invincible.
Zabezpieczyłem pierwszą strefę, to jest silnik, który będzie tutaj na tyle karoserii. Udało mi się tutaj w miarę uzyskać efekt, który chciałem. Wydaje mi się, że to jest dobrze zabezpieczone. I drugi etap maskowania za mną. Pierwszy etap okna, drugi etap silnik. Udało mi się to w miarę dobrze zrobić. Jestem zadowolony z efektu. Mam nadzieję, że też będę zadowolony po samym już malowaniu. I teraz przychodzi kolej na to, żeby zdecydować się, w jaki sposób go tutaj pomalować i którym kolorem gdzie. Tył, znaczy jeśli chodzi o silnik, no to na pewno to będzie ten taki srebrny chrom. Także powinno to całkiem ładnie wyglądać. Okna na pewno będą czarne, więc można sobie też pisakiem na zewnętrznej części, tutaj, bo tutaj jest folia zabezpieczająca, opisać po prostu, który kolor tutaj będziemy stosować, tak? Że to jest istotne w przypadku kolorów, które będą przechodzić, żeby nie pomylić po prostu, którą taśmę kiedy zerwać. Jest to bardzo pomocne. No dobra, no to teraz słuchajcie, chwila na ostateczne zastanowienie się, w jaki sposób go tutaj zrobić. Myślałem o kilku projektach, żeby zrobić takie pasy sportowe, ale trochę temat oklepany. Myślałem, żeby go zrobić tak, przedzielić go tutaj takim pasem na pół i tutaj zrobić trzy kolory. Jeden tutaj przechodzący z maski w drugi i później trzeci cały na tyle. Ale myślałem też o tym, co to za muszysko, myślałem też o tym, żeby zrobić takie pasy poziome, idące tutaj przez całą karoserię, nawet po dachu. I one by mogły być też w kilku kolorach. I później cały przód na przykład mógłby być jeden kolor albo dwa kolory, w zależności od fantazji, jaka mnie poniesie. Ale dobra, no spróbuję sobie okleić go najpierw, zobaczę, czy mi to oklejanie tymi pasami na przykład wyjdzie. Jak to będzie w miarę dobrze wyglądało, będę zadowolony i będę uważał, że to jest bezpieczne, żeby tak zrobić, to może zrobię te pasy.
Słuchajcie, trochę mi zeszło z tym maskowaniem. Nie wiedziałem za bardzo, na jaki wzór się zdecydować, ale ostatecznie wybrałem takie pasy schodkowe. Wygląda to tak. Rzut z góry w ten sposób. No i druga strona tak. Mam nadzieję, że po pomalowaniu będzie ciekawie się prezentował. Dobra, ogólnie front tutaj cały, maska razem z dachem zrobię na kolor niebieski. Następnie przejdzie w kolor taki magenta, fioletowy, różowy, coś takie fioletowo-różowy. Także cały ten tył będzie fioletowo-różowy. I z tyłu silnik będzie pomalowany na chrom. I zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra, farba przeschła. Zdejmuję teraz następną warstwę taśmy, żeby pomalować, żeby nałożyć drugi kolor. No dobra, taśma zdjęta. Mogę nakładać drugi kolor. Drugi kolor nałożony. Buda już przeschła, można ją spokojnie dotykać. Zdejmuję teraz tą ostatnią część zamaskowaną, czyli wróć, przedostatnią. Zdejmuję teraz maskowanie silnika i pomalujemy go na chrom. No, maskowanie w miarę się udało. Zobaczcie, że tak naprawdę nie widać żadnych tutaj przecieków farby. Tak wygląda buda póki co. Oczywiście na niej jest folia zabezpieczająca zewnętrzna, więc te kolory zupełnie inaczej będą wyglądały. No ale dobra, zabieram teraz chrom i idę pomalować silnik. Z tym chromem wyszła trochę lipa. Jest, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale zupełnie inaczej się rozpryskuje niż inne farby. Ogólnie tutaj no nie jestem ekspertem, więc nie wiem, o co chodzi, ale ten zupełnie mają inny ten dozownik i ten chrom tak jakby chlapał farbą. No i niestety tak psiknąłem, że mi tutaj się porobiło pełno zacieków i wszystko mi tutaj schlapał naokoło. Nie wiem, może jest jakaś inna technika malowania tą farbą. Zobaczę, jak to teraz będzie wyglądało. Zdejmę teraz maskowanie okien i pomaluję wszystko znaczy okna na czarno i podkład też na czarno dam. No i mam nadzieję, że to będzie jako tako z tym chromem się prezentowało.
No matter how you're confident.
Przyszedł czas na wycinanie. Już trochę zacząłem. Mozolna to chyba będzie praca.
I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope in wake of yesterday. So hold on to me. Hold on to me. Hold on, hold on to me.
Nie obędzie się oczywiście bez narzędzi ciężkich. Potrzeba przewiercić dziury na spoiler.
Hold on, hold on to me.
Słuchajcie, po paru godzinach w końcu można uznać projekt za skończony. Zdejmę z niego folię. Ogólnie.
Please don't wait here.
No dobra, wyszło to tak. Całkiem nieźle uważam. Nawet ten tył pochlapany w sumie ciekawiej wygląda niż jakby cały był fioletowy. Ogólnie z tego koloru, który miał być no taki jasny dosyć, dałem czarny jakby podkład pod karoserię, przez co no wyszedł fioletowy. Niebieski elegancko wyszedł, bardzo fajnie, tak jak na puszce identycznie. Natomiast tego chyba bardziej by trzeba było jasnym kolorem podkładać. Ale ten tył, chrom i właśnie ten chrom, który chlapnął jakby, to zrobił ten kolor taki jaśniejszy nad sobą jakby i no przez to jest taki efekt, jak widzicie. No i szyby są całe czarne, to też jest w sumie fajnie wygląda. Dobrze się to komponuje z tym niebieskim szczególnie. Oczywiście nigdy takie malowanie nie wychodzi idealnie, zawsze gdzieś tam są jakieś małe zacieki, zawsze gdzieś ta farba się dostanie, ale uważam, że i tak jak na takie amatorskie malowanie wyszło całkiem fajnie. W zestawie są jeszcze naklejki, które zaraz jeszcze tutaj dołożę. Ogólnie powiem Wam, że wolałbym, żeby Proline wycinał te karoserie, bo naprawdę trzeba się nieźle namęczyć, żeby je tutaj równo podciąć. A druga sprawa jest, że tutaj się zapędziłem i przeciąłem błotnik lekko, więc no zawsze byłoby bezpieczniej dla użytkownika, jak już by to było wycięte. A z Traxxasa jak kupowałem karoserię, no to były już wycięte i to duży plus. No trzeba było też tutaj wywiercić dziury na wieżyczki i dziury na spoiler. Właśnie jeszcze ten spoiler muszę tutaj zamontować.
Wyciąłem pod niego otwory, więc zaraz sobie go tutaj będę wczepiał. Oto ze spoilerem. Ze spoilerem będzie tak się prezentował czarny spoiler.
Go on, just do what you do.
No zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Zamontuję to, dodam trochę naklejek i zaraz robota skończona.
I zaraz zobaczycie.
Tak wygląda karoseria. Trochę ją okleiłem. Więc w sumie wyszło całkiem spoko. Nawet te chlapnięcia od tego chromu, które tutaj jakby fajnie rozjaśniły ten kolor. Nie jest taki ciemnofioletowy jak tutaj na dalszej części, tylko fajnie przechodzi właśnie. Także też to w sumie przypadkowo, ale wyszło całkiem ciekawie. No i tak się prezentuje. Mam tutaj slasha, aczkolwiek ma słupki ustawione dosyć wysoko. Muszę obniżyć trochę te słupki i wtedy będzie ok. Ale cały wchodzi razem z zderzakami. Jest nawet dosyć dużo przestrzeni tutaj, więc w przypadku jakichś uderzeń, wywrotek nie powinno być problemu. No, karoseria póki co wygląda ładnie, ale wiadomo, że po pierwszej jeździe no bierze już offroadowych zarysowań i już taka piękna nie będzie. No dobra, no to by było na tyle. No pół dnia roboty tak naprawdę gdzieś zeszło, żeby to przygotować do takiego stanu, jak jest teraz. Ale w sumie jestem zadowolony, bardzo ładnie wyszło. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba ten projekt. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, let me bleed as I bleed for you, cry for you. Oh, let me bleed.